W roku 1440 doprowadzone do ostateczności wysokimi podatkami pobieranymi przez Zakon Krzyżacki mieszczaństwo Działdowa przystąpiło do Związku Pruskiego. 14 lat później, 4 lutego 1454 roku, związek ten wypowiedział posłuszeństwo państwu krzyżackiemu, zwracając się do króla polskiego Kazimierza Jagiellończyka z prośbą o pomoc. 22 lutego Polska wypowiedziała zakonowi wojnę. Król wydał akt inkorporacji państwa krzyżackiego do Rzeczypospolitej i tak rozpoczęła się wojna trzynastoletnia. Dość szybko w wyniku działań wojennych Działdowo zostało opanowane przez wojska związkowe, a warownię zajął Mikołaj z Wierzbowa, który przekazał ją w zarząd Sławkowi z Wierzborga. 13 lutego 1455 roku pod mury miejskie wrócili rycerze zakonni. Przerażeni mieszczanie poddali miasto bez walki. Zamek jednak odmówił kapitulacji. W czasie prowadzonego przez wielkiego komtura Ulryka von Isenhofena szturmu strona zakonna poniosła wysokie straty w ludziach. Mimo początkowych sukcesów Sławko zrezygnował z obrony i poddał warownię.
Po zajęciu miasta przez Krzyżaków w mieście rezydował oddział wojsk zaciężnych podległych zakonowi. Na jego czele stał niejaki Muzik ze Swinawy Czech.
Należał on do najbardziej oddanych zakonowi czeskich dowódców wojsk zaciężnych.
Inni najemnicy, w tym pochodzenia czeskiego, niespecjalnie przejmowali się wiernością zakonowi. Niejaki Jan Kolda, podając się za wysłannika komtura ostródzkiego oraz używając jego hasła, wszedł ze swym wojskiem do Działdowa, wyciął Krzyżaków w pień, miasto spalił, zaś niepokornych mieszczan uprowadził w niewolę. Później Działdowo jeszcze kilkakrotnie przechodziło z rąk jednych zaciężnych wojsk do drugich. Ostatecznie zostało zajęte przez czeskiego dowódcę wiernego zakonowi.
Jego oddziały starały się utrzymać kontrolę nad miastem aż do końca wojny trzynastoletniej, ponieważ strona polska oraz sojusznicy Związku Pruskiego aż do końca wojny trzynastoletniej starali się odzyskać kontrolę nad Działdowem. To jednak się im nie udało.
W roku 1466 na mocy postanowień drugiego pokoju toruńskiego Działdowo pozostało przy zakonie. W czasie ostatniej wojny Polski z zakonem krzyżackim w latach 1519-1521 Działdowo doznało sporych zniszczeń. Całkowitemu spaleniu uległo zamkowe podgrodzie, które nigdy już nie zostało odbudowane. Po tej wojnie w roku 1525 doszło do sekularyzacji zakonu, a wielki mistrz Albrecht von Hohenzollern przeszedł na luteranizm i złożył hołd lenny królowi Zygmuntowi Staremu. Państwo zakonne stało się lennem Polski, Prusami książęcymi. Działdowski zamek utracił znaczenie militarne na rzecz funkcji administracyjnych. Mieściła się w nim kancelaria starosty. Na zamku przechowywano akta, dokumenty i pisma urzędowe. Były wśród nich księga przywilejów, spisy dóbr ziemskich, księga dekretów, protokoły sądowe oraz reskrypty i zarządzenia książęce.